Halo, halo, dzień dobry, witam serdecznie, ja nazywam się ljaypl, a przed wami kolejna mapeczka od widza. Oczywiście premiera, te sprawy, rozumiesz, wszystko rozpiskaną mam brodę, przepraszam, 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 ale za dużo ostatnio maseczek muszę nosić, bo to wiecie, jak się wychodzi gdzieś na miasto, się załatwi coś, no to wszędzie te kurwa maseczki, to wszystko przyciska tą brodę w ogóle na prawo i lewo, naprawdę, nie polecam, nie polecam, naprawdę, to jest straszne. Siemanko, czaty, witam, lecimy, mapeczka, tak o. Tym razem Minecraft od razu jest. Czekaj, czy ja dobrze siedzę? Mam wrażenie, że tak powinienem bardziej tutaj siedzieć. Tak, no, o tak, o. Czy ty się nie przesunęłaś kamerą? Mam nadzieję, że nie. Dobra. Jesteśmy sobie na mapeczce. Bardzo ładnie wyglądający spawnik i zobaczymy, o co chodzi. Cześć, tam mamy start, powodzenia, zasady ustawienia. Ustawienia weźmy sobie na początku, tak o, pyk, pyk, pyk. Keep inventory, game mode 0, dzień, czysty czat, ciągle ładna pogoda, dobra. Ładnie, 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 ładnie. Zasady, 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 zasady. Zacznij od pierwszego poziomu, nie cheatuj, graj na pokojowym, graj na game mode 0, wersja 1.12.2, niż bloków, baw się dobrze. Dobra, peaceful jest, wszystko jest, 1.12.2 jest, wszystko się zgadza i o autorze, zobaczmy sobie tutaj. Nie używam polskich znaków, mam na imię Klaudia, mam 18 lat, fajnie wrócić do gry z dzieciństwa. Oglądam cię przed serią oczami, oglądałam cię przed serią oczami jaskiniowca ponad 7 lat. Mapę budowałem dość długo, przejście to jakieś 30 minut, to moja pierwsza mapa testowana, błędów nie ma, oglądam do tej pory obydwa kanały. Bardzo fajnie, bardzo miło, no to już dosyć sporo, 7 lat to no. Dobra, pół godziny, no to powiem ci, że będzie kurczę ciekawy. Dobra, poczekaj, strzelanie. Znajdź norkę królika, ciepło, zimno, znajdź guzik, trampoliny, łódki, koniki, koniec. Dobra. No to strzelanko. Fajnie, że nie ma parkura z tego, co widzę przynajmniej. Jezu, to jest ciemno, ej. Czekaj, co ja mam? Czekaj, tu wezmę strzały, tak. A, wiem dlaczego mam ciemno. Moment, bo ostatnio przecież grałem tą mapkę jedną taką, dobra. O, teraz będzie coś widać przynajmniej, dobra. O co tu chodzi? Czy ja mam kliknąć te guziki, czy one są takie, one są dla... Może dla ozdoby są, dobra, czekaj. Jeszcze weźmy sobie troszeczkę strzał, wiecie, bo to różnie z tym celem ljaja bywa. Dobra, czekaj, co tu jest? Czy to jest światło ukryte? Może to jest tylko światło ukryte, dobra. Halo, halo, uuu, dobra, i tutaj strzelamy sobie, bo się poplułem się normalnie z tego wszystkiego, dobra. Ładnie strzelamy oczywiście do guziczków, elegancko, pyk, pyk, drewnianych, tak o, dobrze. Ładnie mapeczka na razie wygląda, muszę przyznać, ładnie, ładnie. Jak najbardziej na plusik. No i fajnie, że parkura raczej nie widziałem, także spoczko. Za to widziałem kilka takich innych troszeczkę poziomów, bo to jakieś ciepło, zimno, znajdź norkę królika. Brzmi to interesująco. Dobra, czekaj, czekaj, czekaj. O, dałem radę, dobrze, dobrze, bardzo dobrze. Czekaj, to ja sobie tutaj wyrzucę tego, te rzeczy, nie, bo to już blablabla, tego nie będę potrzebował. I teraz poziom drugi. Znajdź właśnie norkę królika.
O mój Boże, o co chodzi? Dobra, spawn point mamy, ale o co chodzi w tym poziomie się zastanawiam, ponieważ nie do końca rozumiem. Królicków tu jest bardzo dużo, bardzo, bardzo dużo. O mój Boże, jak tu jest dużo królicków. Nie zostało mi wytłumaczone, o co chodzi z tą norką królika. W sensie może chodzi... Dziura w kurniku. What? W sensie, że co, to jest jako podpowiedź, że dziura Czekaj, no bo znalazłem tą norkę chyba, tak? Chyba o to chodziło. O! O! Dziura w stajni. Czekaj, czy to jest... Czy to mi podpowiada, gdzie są kolejne dziury? Okej, a... Znaczy, ogólnie mapka wygląda ciekawie, muszę przyznać. Czekaj, bo mi się zapauzowała, Boże, zakręciła mi się jedna muzyka, to czekaj, żeby inne leciało, dobra. Czy ja tu mogę wyjść? Tędy, stąd, co najwyżej, dobra, czekaj, tutaj, tutaj nie, tutaj nie, tutaj nie widzę. Tutaj też nie. Mogę wyjść tutaj na górę. Dzień dobry. Maybe tutaj, maybe tutaj, też nie, tutaj też nie. Dosyć ciekawy. O, o, o. O, okej. I powrót. Ciekawy bardzo poziom, jakby taki jakby coś ala, no taki jakby escape room, ale jakby tak na zasadzie po prostu, że muszę znaleźć tylko wyjście, w sensie dany korytarz na przykład, nie takie, no takie inne, co nie? Ale fajne myślę, nie? Co myślicie, czaty? Myślę, że spoko. Ciepło, zimno, dobra, zobaczymy. Pamiętasz grę Ciepło Zimno? Jest to labirynt z elementami tej gry. Szukaj ciepłych kolorów, oznaczają dobrą drogę. Spawn point tutaj oczywiście niebieski kolor oznacza zimno, czyli złą drogę, powodzenia. No to wszystko jasne, dobra. No to co, czekaj, no to szukamy, szukamy, szukamy. Uwaga, lecimy, lecimy. Zimno, zimno, oj, zimno, zimno. Zimno, panie, bardzo zimno. Lodowato, zamarzasz. Już normalnie, o, cieplej, dobrze, dobrze, cieplej, cieplej. Jest cieplej, dobra, lecimy dalej, leci. Zimno, to nie, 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 wracamy, wracamy, wracamy. Wracamy, wracamy. O, tu było cieplej, dobra, to lecimy tutaj, leci cieplej, dobrze, dobrze, cieplej. Dobra, cieplej, jeszcze cieplej. O, kurwa, i tu będzie ciężko teraz, dobra, czekaj, tu nie widzę, tu nie widzę, tu nie... O, tu zimno, nie, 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 to idziemy tutaj może, halo, halo. Halo, halo, o, zimno lodowato, mój Boże, nie, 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 to nie, nie, to bardzo, bardzo zimno, zamarzasz. Tutaj też nie. Maybe, maybe, here, nie, zimno lodowato. A tutaj...
Zimno, nie, dobra, lecim dalej. Tutaj, też zimno, kurwa! To już nie wiem gdzie, czekaj, tu byłem, tu byłem, tu byłem, ej, wszędzie byłem. Czekaj, skąd przyszedłem? O, tu było ciepło, tak? Dobra, tu było ciepło, no i wyszedłem wtedy tutaj, dobra. Czekaj, a tu byłem wszędzie? Tu może nie byłem, nie? Nie, tu jest ciepło, zimno tego, dobra, czekaj, bo tu wracałem tędy, wracałem tędy i wracałem tu, czekaj, to może tutaj dalej? Tu jest zimno, tu jest zimno, tu jest zimno i tutaj i też jest zimno. Halo, nie rozumiem, o co chodzi. Nie wiem, który korytarz, żem jeszcze nie poszedł. Stąd przyszedłem, tu wiem, gdzie jestem, ale co dalej, to już nie wiem. Dobra, czekaj, polecę do końca tutaj w prawo. O, tu jest ciepło. Czekaj, to może tędy. Tak, jeszcze cieplej, dobrze, bo to już pomarańczowe, dobrze. Dobrze, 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 cieplej, cieplej. Zimno, kurwa, wracaj się. Dobra, spokojnie, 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 spokojnie. Idziemy tutaj, idziemy tutaj, idziemy tutaj, idziemy. Idziemy tutaj. Cieplej, dobrze, cieplej. O mój Boże, jaki ten labirynt jest wielki. Zimno, nie! Dobra, tu było cieplej, dobra, wracamy, idziemy tutaj. Cyk, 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 cyk. Cieplej, dobra, cyk, cyk. O, jeszcze cieplej, gorąco, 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 gorąco. Zimno, kurwa, nie. Niu, niu, dobra, to tutaj. He, gorąco, gorąco, pali się. Normalnie, kurwa, i zimno, i gdzie jest ta cholerna meta, ile ten labirynt będzie trwać? Gorąco, no kurwa, już mi się nogi palą normalnie. No i gorąco dalej, kurwa, jest wreszcie! O, jaki ten labirynt był długi! Jaki ten labirynt był długi! Dlaczego taki długi? O, znajdź guzik, dobra, lecimy, okej, uff, aha. Czy to jest spawn point chyba, tak? Dobra, okej, to jest prawdopodobnie spawn point. Dobra, szukamy, szukamy guzika, siemanko. Podpowiedź, a daj. Szczelina w domku, dobra, no i dobra, i wszystko jasne, tak, tak, no, także tu nic nie ma. Szczelina w domku, tylko ta szczelina ma być na dole, na górze, nie wiadomo, nie wiadomo, nie wiadomo. O, tutaj! O, to. Co to za ripy? Halo, kogo tu pochowali? Nie wiem. Okej, podpowiedź to zaraz. Najpierw od razu. Nie, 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 nie biorę spokojnie. Okej, tu skrzynka, tak po prostu pusta, zostawiona skrzynka. Okej, dobra, dobra, spoko. O, tu kolejna skrzynka, co? Coś mnie tu śmierdzi z tymi skrzynkami, ale okej.
Tutaj też nie widzę, tutaj też nie widzę. No nie jest to zbyt wielka mapka, więc powinienem teoretycznie ten guzik niby znaleźć, ale wiecie, jak ja to szukam guziki, co nie jakby niby oczywiste, niby widoczne, ale tu dupa. Te skrzynki mnie zastanawiają, bo one są tak tutaj rozmieszczone, tak jakby miały coś ukryć. Ty, jeszcze jedna i tu jest jeszcze jedna. Czekaj, a to... O, wiedziałem, że coś tu będzie! I co tu było? Szukaj w skrzyni, ta, aha, no, dobra. Okej, czyli tak, tutaj nie ma. Tutaj, chyba nie ma, dobra, lećmy dalej, lećmy dalej, tu mamy wodę. Pod tym nie, tutaj nie widzę, tutaj nie widzę. Tutaj mamy podpowiedź. Na dachu. Na górze tutaj, nie, tutaj, nie, a może tutaj, nie, a może tutaj, nie. Dobra, tym razem podpowiedź, bo już nie wiem. Pod domkiem. No ale... No ale że... No ale że jak? Jak ja byłem pod domkiem? Tutaj gdzieś? <gasps> Tam! O mój Boże! O mój Boże, nie! Dobra, no ślepy ljaj, no to co ja poradzę. Dobra, trampoliny! Co to, o co chodzi z trampolinami? Dobra, dzień dobry, dzień dobry. Siemaneczko, Jak to jest parkour, a nie trampoliny? No dobra, ale okej. Pamiętaj, gdy spadasz na blok szlamu, on sam cię wybije. Wiem, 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 tak, to się nie klika wtedy spację, bo jak klikniesz spację, to wtedy będzie dupa. Czekaj, czy to ja mam skoczyć? Wait, nie, tutaj. A, no i nie wyszło. Liczymy faile oczywiście standardowo. Pamiętamy czaty, tak? Jak, o właśnie już będzie, rozumiesz, no dwa, no i okej, okej, okej. Spoko, easy. Dobra, teraz mi nie wyszło, cicho, trzy, nieważne, nieważne. Teraz już wyjdzie, pa, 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 widziałeś? O, czekaj, w dobrą stronę poleciałem? Chyba w dobrą, nie wiem. Tak? Nie? Nie wiem? Wait. Czekaj. Ej, ja... What? Poczekaj, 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 bo ja powinienem w ogóle iść tam, a ja wskoczyłem tu i tu jest meta. Czat spam, ljaj face palm, albo ljaj dzban, albo ślepy ljaj, albo cokolwiek, nie wiem. Po prostu, nie wiem, XD możecie napisać. Dobra, okej, czyli to tu chodziło, tu trzeba było wskoczyć, tu trzeba było wskoczyć, teraz mam skoczyć tutaj. Falafel. Dobra, ale już wiem, o co chodzi, już wiem, o co chodzi, dobra, ale tu jestem w stanie to zrobić lepiej, w sensie szybciej, w sensie, no wiesz, o co chodzi, nie? Dobra, skoczyłem i teraz pa, i teraz tutaj, tutaj, tutaj. O, ja już tu byłem na tym bloku, także nie ma to jak zrobić mapę, nawet o tym nie wiedzą. Dobra, i let's go dalej. Bang, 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 bang. Uuu, spawn point. A nie, to był...
What? Okej, dobra, nie wiem, jakoś skróciłem tam dziwacznie trasę, nie mam bladego pojęcia. Ale dobrze, bo nie za trudne nie było, także spoko. Łódeczki! Spawn pointik, dziękuję bardzo, lecimy łódeczki. Uuu, jak ładnie zrobione. Normalnie screenshotcik leci tak, o czekaj, nie, zrobimy tak, o. Tak jest! Albo jeszcze czekaj, tak bokiem się ładnie ustawię, tak o, i takie déjà vu, takie o. O, takie, dobra. I teraz jedziemy. Déjà vu, na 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 na. Nie, czekaj, nie, a! Dobra, nieważne. Bo chciałem coś wam powiedzieć i wy musicie mnie wszyscy wysłuchać, moi drodzy. Słuchajcie, wszyscy mnie słuchajcie teraz. Teraz wszyscy razem na czacie śpiewamy déjà vu. Okej? Nieważne, że nie znacie tekstu, możecie śpiewać tak jak ja. 3, 4. Déjà vu, na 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 No i rozumiesz, normalnie zobaczymy, kto się potrafi bawić, kto się nie potrafi bawić. I zrobiony elegancko, tak jest. Czekaj, wow, czekaj, co? A, tutaj, się cofnąłem, nieważne. Nieważne. Koniki, koniki, koniki. Dzień dobry, koniki. Bierę konia, jadem, jadę, spawn point. Jadem koniu, jedziemy. Jadę na koniu, jadę na koniu, jadę na koniu. Jadę na koniu, jadę na koniu, jadę na koniu. Jadę na koniu, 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 jadę na koniu. Jadę na koniu, na koniu, na koniu, na koniu, na koniu. Jadę na koniu, jadę na koniu, jadę na koniu, jadę na koniu, jadę na koniu. Jadę na koniu, jadę na koniu, jadę na koniu, jadę na koniu, jadę na koniu. To jest ta piosenka. Jadę na koniu, jadę na koniu, jadę na koniu, jadę na koniu. Jadę na koniu, jadę na koniu, jadę na koniu, jadę na koniu, jadę na koniu. Jadę na koniu, siedzę na koniu, jadę na koniu, jadę na koniu, siedzę na koniu. <laughs> Zrobiony! Koniec! Serio, koniec? Nie, wait, wait, wait. Postanowiłem, że nie będę robić zwykłego parkour, bo wiem, że nie lubisz. Ale wydaje mi się, że zrobiłam coś fajnego. Się okaże się, bo ja tu widzę po schodkach trzeba skakać, rozumiesz, normalnie tak o, pyk, pyk, pyk. Już myślałem, że parkurów nie będzie, a tu taki surprise normalnie, dobra, hops. Nie, dobra, nie spadłem na sam dół, więc dobrze. Dobrze, nic się nie stało, moi drodzy, nic się nie stało. Wow, wow, no! Wow, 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 wow. Dobra, jestem. Haha, spawn point. Nie no, jeszcze wyżej? Jeszcze, kurwa, gdzie ja tu lecę, panie, do góry? Czekaj, bo to są schodki, żeby mi pomóc. Są schodki, kurwa, a nie, pomagające. Nie wyszło ci o fail, nie, nieważne. Ups. Ja mi się wydaje, że ten poziom to mi zajmie te 20 minut, co nie? Bo tak się zastanawiam, że taka krótka ta mapa będzie, a tu jednak nie, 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 nie ze mną te numery. Kurwa, to dalej idzie do góry. Ja pierdzielę. Niu, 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 nie. A, nie. I. Hua. Dobrze. Hu, ha, jau. Dobrze. Jep. U, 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 ej. Dobrze. Ej, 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 nie. Ej, huj, a, ej, ej, dobrze. Ej, ej. Pamiętaj, nie poddawaj się, teraz będzie tylko lepiej. Uuu, to jest dalej parkour? Czy ostatni odcinek jest... Ostatni, Boże, ostatni poziom jest przedłużony do tego stopnia, że faktycznie przejście tej mapy zajmie mi pół godziny, halo. Niemożliwością, ja mam dopiero 16 minut. Co ja 16 minut będę grał w ten poziom? O nie, ta trasa została zasypana, musisz iść inną. To bardzo niedobrze, ale okej, dobra, dam radę. Fajnie, że są spawn pointy. Ogólnie ładnie ta mapeczka jest zrobiona. Nawet te parkury przynajmniej są tak tutaj. Uuu, beautiful! Czekaj, tędy? Czy mam tędy iść? W sensie pewnie z ten, nie wiem, czekaj, ale ładne, jakie to ładne jest. Dobra, nieważne, nieważne, ale piękne to jest. To jakie drzewo życia normalnie pod cave'em, rozumiesz? Wyobraźcie sobie, że niedługo w Minecrafcie takie coś może normalnie się generować, co nie? Uhuhuhu, będzie fajnie, będzie fajnie. Normalnie Cliff and Caverns, czy jak to tam się kuźwa nazywało. A, update! Znaczy Cave and Cliffs update, tak, dokładnie. Hops, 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 hops. Dobrze, że poziom skoków tego parkura, siemano, co tam? Co tam ciekawego? Dobrze, poziom skoków w tym parkurze nie jest jakiś przerąbanie trudny i nie do zrobienia i w ogóle i tak dalej, i tak dalej, bo to jest spoko jak najbardziej. Dzięki temu człowiek przynajmniej się może fajnie wczuć i lecisz, nie? Uwaga na głowę, no ta, normalnie, bo zaraz szarpnę głową. Jestem tak wysoki, wielki i w ogóle, że ło, ho, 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 ho. Pa, jak parkurowiec profesjonalny w ogóle, rozumiesz? Patrz, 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 pyk, ho, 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 jo, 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 jo. Jezu, ile ten parkour ma, kuźwa, skoków, ej.
Cała mapka to był taki tylko, wiesz, taki he he he. Teraz się dopiero zaczyna mapka, wiesz. Ja pierdyle. Domki są otwarte oraz urządzone, jeśli chcesz, to zwiedzaj. A se zobaczę, co tu mamy ciekawego. No ładnie, dobra, idę parkour. <laughs> Parkour trzeba robić, nie ma czasu, panie, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Ale to dobrze, im więcej parkura, tym więcej ludzie będą mieli do, wiesz, do liczenia i tak dalej, także you know, you know. Dobrze, dobrze. I będziecie mieli więcej czasu, żeby wbić 999 łapek. Dokładnie, musicie wbić 999 łapek, jeżeli jeszcze ich nie wbiliście, a oglądacie tą premierę teraz, to 999 łapek musicie wbić, a teraz wszyscy zamykamy ładnie oczy, bo ljay robi bardzo nieładne rzeczy. Nic się nie dzieje, ljay czytuch. Dobra, lecimy dalej. Nic się nie stało, moi drodzy, nic się nie stało, nic nie było, dziękuję. Spawnpoincik, tak. Hips, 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 hops, hips, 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 hops, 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 hips, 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 hops, hips, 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 u, a, u. Bing, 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 bing. Tak, to słońce. Yes, of course. Dzięki za przejście mapy, mam nadzieję, że się podobała. Aby zobaczyć całą mapę, włącz minimum 20-25 render. Nie mam, mam 16 tylko. Nie musisz niszczyć sufitu, o tym też pomyślałam. A kurwa, mam włas, mogę se stąd wylecieć. Haha. Dobra, jakby tu podsumować mapeczkę? No ładna, fajnie zrobiona. Niby klasycznie, niby nie, ale ten w ogóle tu była trasa dla konika, jadę na koniu i tak dalej. Parkour też całkiem spoczko. No ogólnie ja bym tutaj dał, ja bym tu dał takie, kurwa, dam takie 15 na 10, okej? Czy tylko 10? Nie, no 15 może być chyba, nie? Żeby nie 20. Czy co? Czy to jest... Wait. Na którym jest? Tu jest 250 któraś wysokość? Say what? Czekaj, czy to znaczy, że pode mną jest aż tyle... Co ty godosz? O kurde. No to też ciekawe. Nie spodziewałem się, że tutaj już jest maksymalna wysokość budowania w ogóle. Dlaczego tak wysoko to mapę zrobiłaś, ej? Tu na pochodniach nie można stawiać normalnie ten, bo tu już jest maksymalny poziom w ogóle. What? Dobra, nie wnikam. Dziwne. W każdym razie, dziękuję wam, moi drodzy, serdecznie za oglądanie. Zapraszam wszystkich dzisiaj jeszcze na live'ika, który będzie gdzieś w godzinach, myślę... Wow, wow, wow.
Jak to ścięło wszystko, mój Boże. Które będzie koło godziny, ja wiem, 16, 17, tak was mogę zaprosić. Znikam, pojawiam się, znikam, dokładnie, zobacz. Nie ma mnie, jestem, nie ma mnie, o, nie ma mnie, zniknąłem. Zniknąłem, teraz tylko particlesy śniegu mamy, proszę bardzo. Dziękuję jeszcze wszystkim raz za oglądanie, łapeczki w górę, wiadomo, subskrypcje i tak dalej. Do zobaczenia na live. I tyle. Tyle ode mnie, trzymajcie się, następnego. Pa, pa!